Cześć, witam Was dzisiaj na takim zielonym tle. A więc chciałam Was się zapytać, czy chcielibyście Q&A. Ogólnie Q&A miało być na 20 subskrypcji, jest ich 28, więc bardzo chętnie zrobię jakiś Q&A. Zadawajcie mi pytania. Pytań musi być co najmniej 5, żebym nagrała filmik. Mam nadzieję, że będą te pytania, bo bardzo chętnie podpowiadam na pytania. Myślałam, żeby na blogu napisać odpowiedzi, ale stwierdzam, że w filmiku, ponieważ więcej osób po prostu w filmiku. No, po prostu w filmiku. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że napiszecie mi pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa!